Siema, jestem Marek.
To mój mały brat.
Ten mały karakan.
No beka w chuj.
A to tata świnka.
Betoniarce! Budowa!
Każdego ranka Peppa i George myją z...
Nowy
Gu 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 gówno.
Tato świnka.
No beka w chuj.
Dzisiaj Peppa i George idą...
Stachu?
Peppo, George'u, jesteście gotowi do wyjścia? Jestem za bardzo zajęta, żeby jechać. Urządzam dzisiaj przyjęcie.
Cebula!
I'll have two number nines.
Musimy rolę sprawdzić, czy mamy zdrowe zęby.
Ruchać.
Dobrze, tatusiu. George, masz takie czyściutkie zęby jak ja? Hmm?
To pierwsza wizyta George'a.
Stachu?
Macie ściutkie ząbki.
Jebać.
Stachu?
Na pewno będzie zadowolony.
Peppa i George czekają w poczekalni.
Stachu?
It's time to stop!
Czekanie jest
It's time to stop, okay?
Ten magazyn jest bardzo ciekawy.
Where the fuck are your parents?
Jest cały o ziemniaczkach.
Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services.
Peppa?
It's time to stop!
George? Pan doktor zaraz was przyjmie.
Hurra!
To jest doktor Słoń.
Stachu?
Witaj, Peppo. Myłaś dokładnie?
Gówno.
Nie!
Doktorze Słoniu.
Dobrze. No, to kto pierwszy?
Ja będę pierwsza, bo jest...
Piździe.
Patrz na mnie, George.
Usiądź na fotelu.
Ja pierdolę, kurwa mać!
Otwórz szeroko.
Gówno.
Kurwa.
Szerzej, proszę.
Kurwa.
O kurwa!
Tak? Obejrzymy ząbki.
Doktor Słoń używa małego lusterka, żeby sprawdzić zęby Peppy.
Mam nadzieję, że nie jadłaś za dużo.
W dupę.
Trudno, kiedy ma się szeroko otwartą buzię.
Ruchać.
<laughs> Już. To wszystko. Śliczne, zdrowe ząbki.
Odziedziczyła to po mnie.
No beka w chuj.
Czy dostanę teraz ten specjowy napój?
Tak, ale nie.
George, teraz twoja kolej.
Spierdalaj!
George nie chce usiąść na fotelu.
Możesz trzymać swojego dinozaura, a pan doktor obejrzy twoje ząbki. <laughs> Dinozaur!
<laughs> Miło mi pana poznać, panie dinozaurze.
To jest prawdziwy dinozaur.
<laughs> Jazda? Doskonale sobie radzisz, George. Proszę, pokaż mi swoje ząbki.
George nie chce pokazać ząbków doktorowi.
George, otwórz szeroko buzię, o tak.
Kurwa.
A.
Skurwysynie bobrze, a ty chuju bobrze, ale fajny bober. Kurwa gryzie. Skurwysynie bobrze, a ty chuju bobrze. Weź kurwa, no idzie. Skurwysynie bobrze, a ty chuju bobrze, ale fajny bober. Kurwa gryzie.
Kurwa.
A, bardzo dobrze.
Ja pierdolę, kurwa mać!
Masz bardzo ładne, czyste i zdrowe ząbki, George.
Czy są tak ładne jak moje, doktorze Słoniu?
Kurwa.
A.
Tak? <laughs>
<laughs> George, nie zapomnij o napoju.
Zaczekaj, a to co?
O kurwa!
George ma czyste ząbki, ale zęby dinozaura są bardzo brudne.
Ojej, doktor Słoń.
<laughs> Ależ nie, Peppo, czyszczenie brudnych zębów to moja praca. Proszę bardzo o wodę, pani królik.
Stachu?
Używa wody do wyczyszczenia zębów pana dinozaura.
Poproszę polerkę, pani królik. Troszkę pohałasujemy.
Doktor Słoń Zakurwiam pana dinozaura.
Płyn, płyn!
Tak jest, George. Pan dinozaur potrzebuje specjalnego napoju.
Ach, jakie masz błyszczące ząbki, panie dinozaurze.
A pana dinozaura, zwłaszcza jeśli ten ma białe zęby.
Ruchać.